No cześć kochani, witaj kochana. Czytam ten komentarz i no cóż, czytasz na wskroś. Tak nieskromnie powiem, że masz też niesamowite dary czucia, jasnowidzenia, głębi, nawet mojej. Dokładnie tak, kochana, każda kobieta, mm, jak ma być tak w pełni, w żeńskiej energii i nie walczyć o siebie, o przetrwanie, to potrzebuje rozmów, czułości, zrozumienia, przytulenia. No a tak z autopsji większość kobiet tego nie ma, po prostu. I naradza się właśnie taki ból, cierpienie, mm, walka, ale to taka walka, kochani, bardziej o przetrwanie, tak? Co by przetrwać, co by nie zginąć. No i mm, tak, to był taki moment, kiedy ja zaczęłam jakby walczyć o siebie. Mm, coraz bardziej, coraz bardziej. A też ta druga osoba, jak zobaczyła, że ja słabnę, to zamiast mnie wznosić, to mnie jeszcze bardziej jakby mm, nie wiem, dojeżdżała. I tak jest, kochani, po dziś dzień. Wyobraźcie sobie. I jeszcze jest zdziwiona, że, że ja któregoś pięknego dnia zabrałam nogi za pas i, i zwyczajnie uciekłam. Tak, kochani. No bo ileż można, jak doszło do momentu, że zdałam sobie sprawę z tego, że albo odejdę, ucieknę i zacznę ratować sama siebie, albo po prostu mnie nie będzie. Więc y, tutaj mi się zarzuca, y, moja droga duszyczko, i projektuje na mnie winę y, po dziś dzień, że ja źle zrobiłam. Czy oby na pewno? Ja twierdzę inaczej, bo ja uratowałam siebie. No i teraz mogę ratować innych. No, chociażby nawet moje dzieci. Także, kochani, wybaczcie, ale Nic tak naprawdę nie wiecie o mnie. Tutaj jest taka piękna istota, która napisała ten komentarz, bo ona jakby w pełni czuje i jasno widzi. I, i tak, to jest prawda, że jak człowiek jest taki mm, dojechany, niezrozumiany, mm, to zwyczajnie zaczyna ratować siebie. Ja teraz, kochani, po dziś dzień, e, przez to, co się wydarzyło, jakby ja w pełni nie potrafię nikomu zaufać, bo tu była taka sytuacja, że to nie była taka, wiecie, obca osoba, tylko to była osoba, z którą ja spędziłam ponad połowę swojego życia. Czyli, kochani, e, no dwadzieścia trzy lata razem. I jak odchodziłam, to miałam, kochani, niecałe czterdzieści trzy lata. Więc e, policzcie sobie, kochani. Poznałam go, jak miałam dziewiętnaście i pół roku. Więc znałam go tak naprawdę ponad połowę życia swojego. I w życiu bym nie powiedziała, że, że może być takim człowiekiem bez serca, bez współczucia. Ten człowiek nie posiada jakiejkolwiek miłości w sobie. Dlaczego tak mówię? Bo jakby posiadał jakąkolwiek miłość, to na pewno by się tak nie zachowywał po dziś dzień. A nie wiem, czy wiecie, ale kochani, ten człowiek po dziś dzień nie dał mi jeszcze spokoju świętego. Jakby próbuje teraz zrzucić całkowicie winę na mnie. W dalszym ciągu zmusza mnie do, do walki, kochani, ale nie w sensie takim, że ja walczę, tylko on walczy, on idzie na wojnę, a ja się muszę bronić, więc też idę, po prostu walczę, żeby przetrwać w tym świecie i żeby mm, ta osoba biedna, zagubiona nie doprowadziła mnie, kochani, do, do całkowitego zniszczenia. Mm, bardzo to smutne, bo mm, To jest takie bardzo egoistyczne, bo ten człowiek nawet nie patrzy na dzieci. Nie patrzy na dzieci. Uważam, że mm, facet, który niszczy mm, matkę swoich dzieci, nie jest po prostu facetem. A teraz jak y, ja, kochani, odeszłam i jakby już mnie nie ma przy nim mm, dwa i pół roku, zaraz będzie trzy lata, a on dalej walczy, to tylko mi pokazuje, jakim on jest bardzo, bardzo, bardzo złym człowiekiem. Nieuzdrowionym. Bez miłości, bez serca, bez duszy. Nie posiada kompletnego mm, jakiegokolwiek współczucia. Jest y, zwyczajnym po prostu egoistą. Myśli tylko o sobie. Bo on sobie nawet nie zdaje sprawy z tego, że niszcząc mnie, niszczy siebie, a i też w bardzo dużym stopniu niszczy nasze dzieci. Czy nie dałoby się y, normalnie rozstać? Ja wiem, że jak y, ktoś od kogoś odchodzi, y, to to jest takie, no może dla tej drugiej osoby niefajne. Ale czy walka coś zmienia? I czy walka zmusza do miłości? Do tego, by ten ktoś wrócił? Nie. Myślę, że dobrem, miłością jesteśmy w stanie więcej osiągnąć. No, ale tutaj, kochani, jeśli chodzi o tą sytuację moją taką, ja kiedyś będę jeszcze o tym więcej opowiadać, to mm, uwierzcie mi, że w tej sytuacji nie dało się nic więcej zrobić. Mm, ten człowiek sam zmusił mnie do tego, bym brała te nogi za pas i uciekała, gdzie pieprz rośnie. Kiedyś pokrótce, teraz Wam tak opowiadam, kochani, pokrótce, ale kiedyś jak nabiorę siły i ta sytuacja się już jakby w pełni wyprostuje, to ja Wam, kochani, opowiem krok po kroku, jak to się wydarzało, żebyście Wy, kobiety, wiedziały tak naprawdę, jak to jest. A ja nie mam powodów, by kłamać, bo ja nic nie mam na sumieniu, kochani. <laughs> E, nie mam nic sobie do zarzucenia. I powiem, powtórzę jeszcze raz, że jakbym miała tę sytuację powtórzyć, to powtórzyłabym ją na pewno na sto procent.
Ale dużo, dużo wcześniej. Szybciej. Nie czekałabym, aż moje dzieci dorosną, tylko zrobiłabym to dwa, trzy lata wcześniej, niż zrobiłam. Bo nie wiem, czy wiecie, ale ja, kochani, ostatnie dwa, trzy lata to tak się poświęcałam dla dzieci, co by dorosły i były starsze. No, to tak pokrótce, kochani. A Tobie dziękuję, kochana, za taki piękny komentarz pełny miłości i zrozumienia. Kocham Cię bardzo. I Was, kochani, również w tu i teraz. Buziaczki dla Was.